Cześć wszystkim, Papa's Pizzeria To Go. Kolejny dzień, dwudziesty dziewiąty, czyli niedziela. Niestety po poprzednim dniu trochę nam on nie wyszedł, co spowodowało, że jeszcze nas nie stać na wzorki na krojenie. Więc ten dwudziesty dziewiąty dzień będzie jeszcze bez wzorków, ale następny dzień już będzie ze wzorkiem. Tak. Tym wzorkiem na krojenie na sześć oczywiście. Rico dzisiaj przyszedł. Chociaż on nowy chyba nie jest. Przecież jego nie odblokowaliśmy. No właśnie. Nowy nie jest. Tylko ostatnio jak on przyszedł, to zamówienie dostał nie to, co trzeba chyba. Okej. Kiełbaski. Cebulka. I pierwsza pizza w piecu. Następna pizza Big Pauliego. Salami. Ładnie to wyszło. Cebulka. To trochę średnio. Yy, kiełbaska. I beef. Claire. Papryka zielona i teraz pomidorów sześć. Dawaj. <laughs> Ok. Następna pizza curry. Nie, najpierw trzeba wyciągnąć te, co są gotowe. Czyli tą i tą do góry. Tak. I teraz mi nie będzie dzwonić, jak Akari zamawia. Zamawia. Szpinak, liście. Bazylia to była wtedy. Te liście to bazylia.
Szpinaku sześć. Yy, bazylii cztery. I cebula też cztery. Dobra, trzeba coś wydać. Więc nie przedłużając, pierwszą pizzę dostanie Rico. Rico. Pięknie. Ma być perfekt. Będzie jak nic. Jest. Może w dzisiejszym dniu będzie perfekcyjny medalik za perfekty. Czy to jest dobre do wydania? Tak, to jest to. Kingsley. No, trochę nie wyszło. Początek był ładny, a potem ta salami na środku zepsuło trochę. Yy, dobra. Gdzie są te kawałki? To było. No i serek. Oliwia. No, Big Pauli. A no tak. No tutaj to wiadomo, nie mogło wyjść. <laughs> Czy perfekcyjnie może by wyszło, ale to było takie mało gwarantowane. Claire. Trochę trzeba powydawać, żeby jakieś jeszcze perfekty, żeby na jakieś perfekty jeszcze móc liczyć. Pyk. Jak tam Akari? Ok, czyli następne zamówienie będzie perfekcyjne. Tak. A jednak nie. Ok. No i nasz jojo. Od niego zaczniemy. Kulki mięsne pierwsze. Pomidory.
Od niego zaczynam, bo ma szybkie zamówienie. Teraz zamówienie Zoe to by... Nie, Zoe jest siódma. Tutaj jest Oliwia. Nie ta strona. I cebulka. Właśnie się zastanawiałem, czy ten dzwonek tam jest. Miała być pi- szybka pizza, jeszcze nie, nie dzwoniło. O, ładnie, chyba. Centralny środek to może być. Jak to mijają? Tak, ale perfekcyjnego osiągnięcia jeszcze nie ma. Jeszcze parę perfektów trzeba zdobyć. Można zobaczyć ile. Mm. Tak myślałem. Jeden. Okej. Teraz ta papryka. I cebula ta. Następny dzień będzie miał ten trzydziesty perfekt. A potem będą perfekty trzydzieści plus. No i to jest pizza, która i tak perfekcyjna by nie wyszła. Przez krojenie na sześć. Mhm. I te nie w tym miejscu się przecięły te ostrza. Nie w tym miejscu to drzewa. Chociaż baking cały czas wychodzi sto procent. To chociaż tyle. To podgrzewanie nie jest dla nas ciężkie. Rank nie wyszedł. osiemnasty rank będzie po dniu następnym. Więc ten dzień dwudziesty dziewiąty jak się skończył, to mogę już się z wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć!